Dzień dobry, witam Cię mega serdecznie. Dzisiaj chciałbym z Tobą porozmawiać na temat błędu, jaki popełniałem w większości płaszczyzn mojego życia. Strasznie mnie to wkurzało i do tej pory odzywa się ten taki mały wewnętrzny krytyk, który podpowie mi: nie tak, nie tak, spróbuj inaczej. To nie jest dobrze, to nie jest tak idealnie, jakby było i to nie jest ten idealny moment, musisz jeszcze pokombinować. I dzisiaj właśnie o tym, bo mam wrażenie, że to jest największy błąd, jaki 99,999% osób popełnia, będąc na diecie. Więc gdybyśmy sobie tak poszli na chwilę kilka lat wstecz i zwizualizowali sobie Bartosza Janiszewskiego, który przygotowuje się do egzaminu, no to pozwól, że przedstawię Ci, jak to mniej więcej mogło wyglądać, jak wyglądało. Wyglądało to mniej więcej tak, że w momencie, kiedy dowiadywałem się, że pierwszy egzamin na sesji wypada na przykład za 3 tygodnie czy za 2 tygodnie, no to wiedziałem o tym, że na przykład od poniedziałku następnego ruszam z kopyta. Więc tak samo jak wygląda dieta od poniedziałku, czyli w niedzielę, w sobotę folguję, jem totalnie wszystko jak leci, tak w weekend przed poniedziałkiem, w którym miałbym się uczyć już, impreza, granie na konsoli, po prostu nabodźcowany niesamowicie wstawałem w poniedziałek rano i czułem się zmęczony. Mając do siebie pretensje, jak to jest, że ja ciągle jestem zmęczony. I prawda jest taka, że zanim oczywiście nastąpiło to sakramentalne przyjęcie notatek w ręce z ksero, no to mnóstwo różnych czynników wpływało na to, że jeszcze nie mogłem rozpocząć. Więc na początku musiało być tak, że śniadanko, kawka, prysznic, później może notatki, ale jeszcze może zobaczę, co tam się dzieje na Facebooku, na YouTubie, na Instagramie. No, popatrzę, może jakieś plotki, może jakiś znajomy coś dodał do grupy, może jakieś notatki, może jakieś przecieki, jak wyglądał egzamin i tak dalej. I tak od skromnego wejścia na Facebook, żeby zobaczyć, co się dzieje, nagle okazywało się, że jestem już tam półtorej godziny. Jestem znowu nabodźcowany i znowu zmęczony. Więc pora na kolejną kawę. I ta kawa powodowała, że okej, na chwilę, na 30 minut dosłownie siadałem do tych notatek, przypominało mi się coś i znowu cholera musiałem skończyć się uczyć. I niestety niektóre notatki były na papierze, niektóre były na komputerze. Te, które były na komputerze, powodowały, że kreowałem sobie kolejny pomysł na to, żeby odejść na chwilę od tych notatek, odejść od nauki i stwierdzić, że nie mogę się uczyć na komputerze, bo mnie to rozprasza, więc muszę wydrukować je, więc musiałem pójść do ksero i stracić kolejny czas. Wracałem, przypominałem sobie, że na przykład łazienka nie do końca jest posprzątana, czy kuchnia wymaga <laughs> renowacji, trzeba pozmywać, trzeba pogadać przez telefon i tak dalej, i tak dalej, więc ten poniedziałek już szedł na manowce.
No, ewentualnie jeszcze strategia w postaci dobre prysznic, teraz siadam i oczywiście, wiesz, siedziałem na łóżku, później kładłem się na tym łóżku, z tymi notatkami zasypiałem summa summarum, no i wtorek, podobnie, środa i tak dalej, i tak dalej. I my uwielbiamy odwlekać cały ten proces. My uwielbiamy odwlekać moment, w którym faktycznie musimy zaangażować swoje myśli, zaangażować się na tym, że zaangażować się w cały ten proces i nad całą tą strategią pracować. I niestety prawda jest taka, że ta płaszczyzna, o której sobie przed chwilą powiedzieliśmy, czyli nauka, to jest pikuś przy tym, w jaki sposób my działamy pod kątem odchudzania. Zobacz, że niektóre osoby mogą mi latami, naście i nawet kilkadziesiąt lat się odchudzać i nic z tego może nie wyjść. Brzmi paradoksalnie, ale wiesz, osoba, która ma 20 lat, zaczyna się odchudzać, jeszcze kiedyś, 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 kiedy nie było aż tak dużo informacji na temat odchudzania, czy one są dobre, czy one są złe, no to wiadomo, że to jest kwestia indywidualna, bo to, że mamy media społecznościowe, które nas informują o różnych badaniach, to jest magia, to jest coś cudownego, natomiast jest mnóstwo grup, które po prostu przeszkadzają i nie wychodzi na dobre każda wskazówka, jaka się tam znajduje w Twoim odchudzaniu. I to, że ktoś zaczyna w wieku 20 lat, jeszcze kiedyś, kiedy nie było właśnie internetu, zaczyna działać na jakiejś tam diecie kapuścianej i tak dalej, i tak dalej, mijają kolejne lata, ciąża, druga ciąża, trzecia ciąża i uwierz mi, że kobiety, które mają 60 lat, dalej się odchudzają i nie potrafią, więc mija 40 lat w ich życiu i dalej nie potrafią znaleźć tego balansu między odchudzaniem a głową, dalej nie potrafią złączyć mózg, odchudzanie. Ten szlak jest tak przetarty, że bardzo ciężko im dojść do takiego porozumienia. I my odwlekamy odchudzanie w najbardziej po prostu banalny sposób. Czyli w momencie, kiedy czytasz, że nie opłaca ci się biegać 30 minut, bo do 30 minut trwa spalanie wody, dopiero po 30 minutach jest spalanie tłuszczu, no to odpowiedz sobie na pytanie, czy w ogóle chce ci się biegać na przykład godzinę, półtorej, no bo kolejną godzinę dopiero wtedy, kiedy zaczniesz biegać, no to spalisz, tak? Tłuszcz. Więc odpowiedz sobie na pytanie, czy to w ogóle jest dla ciebie atrakcyjne. Czy atrakcyjne jest dla ciebie jedzenie 5 posiłków dziennie z zegarkiem w ręku, właśnie bieganie 4 razy w tygodniu przez godzinę, półtorej? I wiele różnych jeszcze mitów, które wskazują na to, że ty po prostu musisz to odwlec na później. Musisz dojść do takiego idealnego momentu w twoim życiu, w którym już no nic, po prostu nic na twojej drodze nie stanie do tego, żeby wreszcie zrzucić zbędne kilogramy. I prawda jest taka, stety lub niestety, że to działanie spowoduje, że ty ten nawyk zmienisz. Działanie, nie czekanie na perfekcyjny moment, nie czekanie na to, że idealny moment nastąpi, czy na to, że jeżeli jest wskazówka, jest nawyk, to jest nagroda i nagle wierzysz w to, że w momencie, kiedy ty zaczniesz się stresować, to W magiczny sposób, zamiast sięgać po czekoladę, jak robiłaś przez 10 lat, nagle zakładasz trampki, dres i zaczniesz biegać, bo wiesz dobrze, że mózg jest bardzo oporny na takie zmiany i potrzeba naprawdę delikatnych zmian do tego, żeby wreszcie zakiełkowało, żeby wreszcie te drogi przetrzeć. I chciałbym Ci powiedzieć o tym, że właśnie czekanie na idealny moment może być bardzo zgubne. Może być taki moment w Twoim życiu, że to po prostu zwątpisz w to, że Ty jesteś w stanie schudnąć, że Ty jesteś w stanie zmienić nawyki żywieniowe, no bo to jest niby proste, a jednak najtrudniejsze w Twoim życiu, bo wszystko inne się wydaje być proste, wszystko inne Ci wychodzi. Masz super związek, masz super pracę, masz super dzieciaki, super rodzinę, wszystko się w Twoim życiu układa, masz świetnych znajomych i dużo pasji, natomiast to odchudzanie po prostu spędza sen z powiek. I kiedy ten idealny moment może nastąpić? No właśnie dzisiaj. Właśnie teraz może nastąpić ten idealny moment. W momencie, kiedy zrozumiesz, że idealny, perfekcyjny moment nie nastąpi, że to Ty kreujesz Twoje szanse, Ty kreujesz i interpretujesz te porażki, te nie do końca dobre doświadczenia, wyciągasz wnioski i analizujesz, co poszło nie tak, co możesz zmienić i w jaki sposób może następnym razem się zachowasz. Z tą refleksją Cię pozostawiam na dzisiaj. Pamiętaj o tym, że w maju wychodzi mój kurs dotyczący zdrowej relacji ze słodyczami. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, to śmiało pisz w komentarzu lub wiadomości prywatnej, ale najlepiej w komentarzu, żeby zainspirować innych do tego, żeby również się podzielili informacjami, a mega mi to pomoże. Pozdrawiam Cię serdecznie. Hej!